Witam Armię W K, witam hejterów, witam również wszystkich. Dzisiaj przedstawię Wam dwa mechanizmy, które pozwolą Wam poprawić stosunek słabych partii do tych mocniejszych w złożonych ćwiczeniach. I te dwa mechanizmy to będą pasywna i aktywna niewydolność mięśnia. Dotyczy to mięśni, które działają w dwóch stawach. I tutaj, zanim przejdę do tłumaczenia, czym są te dwa mechanizmy, to jeszcze na początku przypomnę coś, co było w jednym z poprzednich filmów, to znaczy w specyfikacji kątowej stawów, tak się nazywał film, i tam tłumaczyłem, tutaj link generalnie do tego filmu, tam tłumaczyłem, że mięsień ma długość, w której jest najsilniejszy. I to jest mniej więcej środek zakresu ruchu tego mięśnia. I tu na zasadzie nadgarstka Wam pokażę, czyli nadgarstek, mięśnie zginaczy i, i prostowników są właśnie najsilniejsze w tej pozycji, kiedy mamy nadgarstek sztywno. Natomiast każde odstępstwo od tego wyprostowanego nadgarstka to będzie osłabianie mięśnia. Im bliżej końcowego zakresu, tym ten mięsień będzie słabszy. Im bliżej początkowego zakresu, no tutaj tak umownie powiedziałem, w każdym razie na samym środku ten mięsień jest mocny i kiedy go wydłużamy albo skrócamy, to on coraz słabszy się staje. I teraz w ćwiczeniach złożonych, jeśli są one dobrane ok pod tam dany trenowany mięsień, tak żeby on zrobił jak najwięcej pracy, to nasze ciało będzie dążyło, żeby te mięśnie w tych ćwiczeniach złożonych były jak najbliżej właśnie tej optymalnej pozycji. I działa to na takiej zasadzie dynamicznej stabilizacji, czyli właśnie będzie się powiedzmy skracał ten mięsień w jednym stawie, a wydłużał w drugim stawie. Czyli na przykład będzie się zginało kolano i będzie się jednocześnie zginał staw biodrowy, przez co mięśnie kulszowo-goleniowe tak naprawdę przez cały czas mają jedną długość w przysiadzie chociażby. Za to w ćwiczeniach izolowanych, jako że wtedy przenosimy mięsień przez całą długość, tak na zasadzie bicepsa, tak, tutaj jest pełen, pełne rozciągnięcie i tutaj mamy pełen skurcz, no to w tych ćwiczeniach izolowanych właśnie będziemy wprowadzać ten mięsień w pasywną i aktywną niewydolność. I teraz już przechodzę do tłumaczenia, o co tam konkretnie chodzi. Zaczniemy od aktywnej niewydolności mięśnia. I teraz poproszę Was właśnie o takie, taką próbę, żebyście zobaczyli, zrozumieli dokładnie, o co chodzi. Weźmy sobie dłoń, rękę całą przed siebie i zróbmy takie coś, że zginamy nadgarstek z całej siły, tak jak tylko możemy, z wyprostowanymi palcami. Kiedy będziemy w tej pozycji yy, najbardziej już zgiętej, to w tym momencie spróbujmy jeszcze ścisnąć Pięść. Złożyć dłoń w pięść. No i jak pewnie czujecie, bardzo ciężko czuć taki opór. I ten opór to będzie aktywna niewydolność. Natomiast jeśli zrobilibyśmy to samo z naszymi palcami, ścisnęli sobie w pięść dłoń, kiedy jesteśmy w dobrej pozycji, no to czujecie, że możemy bardzo silny skurcz tutaj wywołać. To właśnie nam pokazuje, że tutaj jest mocna pozycja, tutaj jest ta aktywna niewydolność, czyli kiedy jesteśmy w pełnym skurczu, nie jesteśmy w stanie generować tak dużo siły, jak kiedy jesteśmy w właśnie tej neutralnej pozycji. I teraz na przykładzie mięśni właśnie kulszowo-goleniowych, dwugłowych tak zwanych, możecie sobie spróbować to samo, kiedy zrobicie taki skłon, tak jakbyście wiązali buty albo cokolwiek, tak jakbyście chcieli coś podnieść z ziemi, czyli pełen skłon do ziemi na wyprostowanych kolanach. Teraz już Wam nie będę pokazywał, bo tu za bardzo nie mogę tak, żeby kamera fajnie stała, tego pokazać. Także mamy wyprostowane nogi w kolanach i schylamy się na maksa do podłogi. I kiedy już będziecie przy tej podłodze w pełni rozciągnięci, to spróbujcie napiąć mięśnie dwugłowe. Oczywiście znowu jest tutaj bardzo ciężko to zrobić i to będzie pasywna niewydolność, czyli niewydolność tego mięśnia, kiedy jest w bardzo dużym rozciągnięciu. I teraz, skoro już rozumiemy, mam nadzieję, oba te mechanizmy, to przedstawię Wam, ja tutaj sobie skompletowałem dziewięć ćwiczeń, które Wam pokażę, jak można wykorzystać zarówno tą aktywną, jak i pasywną niewydolność do tego, żeby zaatakować któryś mięsień mocniej. I właśnie w ten sposób, za pomocą ćwiczeń złożonych, będziemy poprawiać słabe partie, mimo że wcześniej nie chciały te partie pracować tak fajnie, jak to będzie się działo teraz. Także startujemy. Ok, ćwiczenie numer jeden to będzie po prostu uginanie przedramion z hantlem. I tak jak było to w materiale o anatomii bicepsów, jeśli jesteśmy w supinowanej pozycji, to mamy bardzo mocny biceps. Kiedy jesteśmy w spronowanej pozycji, to nasz biceps bardzo mocno słabnie. I możemy to wykorzystać w ten sposób, że właśnie za pomocą tej spronowanej pozycji, czyli właśnie chwyt młotkowy albo nachwyt, będziemy dużo mocniej pracować nad mięśniem ramiennym i nad mięśniem ramienno-promieniowym. Także gdyby te dwa mięśnie nas interesowały bardziej niż sam biceps, to możemy w ten sposób właśnie zoptymalizować ich pracę, a, a bicepsy zostawiamy w pasywnej niewydolności. Drugie ćwiczenie to nawet nie samo ćwiczenie, a pozycja, w jaką możemy ustawić nadgarstek, żeby mocniej zaangażować biceps w jakimkolwiek ćwiczeniu. I to jest opcja, kiedy przedramiona mamy słabe. To jest właśnie to, co pokazywałem na początku, czyli tutaj mamy silną pozycję yy, zginaczy, a kiedy zrobimy taki ruch nadgarstkiem i w ten sposób będziemy uginać, oczywiście bez ruchu w tym nadgarstku, tylko mamy odchylony cały czas w tej samej pozycji, No to właśnie przez takie rozciągnięcie, czyli znowu tą pasywną niewydolność mięśni zginaczy, biceps dostaje dużo więcej pracy i jeśli przedramiona wcześniej zabierały nam pracę tych bicepsów, no to teraz to biceps będzie dominował w tych ćwiczeniach, w tych ruchach. Kolejną opcją jest hip thrust i to jest ćwiczenie, gdzie pracujemy całą tylną taśmą, także cały prostownik, pośladki, yy, mięśnie dwugłowe, czyli te kulszowo-goleniowe. Yy, Cała ta taśma będzie tutaj pracowała. No i w jaki sposób zoptymalizować pracę pośladka? Możemy to zrobić właśnie za pomocą pasywnej niewydolności całego prostownika. Jeśli pochylimy głowę, jeśli ściągniemy yy, brodę, ale dodamy też do tego ruch głową w przód, tak żeby mieć dosłownie aż tak głowę. I to jest jedyne ćwiczenie tak naprawdę, gdzie tą głowę możemy sobie pozwolić na taką pozycję tej głowy. To właśnie za pomocą takiego ruchu głowy przy hip thrustach mm, wprowadzamy prostownik w pasywną niewydolność właśnie przez to, że on biegnie od samego dołu pleców, od bioder, yy, przyczepia się aż do naszej głowy. Także osłabiamy pracę prostownika i wzmagamy pracę całych nóg, yy, zarówno pośladkowych, jak i oczywiście tych kulszowo-goleniowych. Ok, jeśli chodzi o uginanie na mięśnie dwugłowe, to możemy tutaj pobawić się stopą, przez co jeśli będziemy mieli zgięcie grzbietowe stopy, to mamy bardzo silną pozycję łydek. A jeśli chodzi o łydki, to mięsień brzuchaty zarówno właśnie odpowiada za pracę stawu skokowego, ale również pomaga dwugłowym ze zginaniem stawu kolanowego. Także kiedy mamy stopę w zgięciu grzbietowym, czyli kiedy mamy taką pozycję stopy jak powiedzmy przy pozycji stojącej, to mamy bardzo silny ten brzuchaty i on będzie bardzo wspierał te dwugłowe właśnie w zginaniu kolana. Natomiast kiedy zrobimy sobie zgięcie podeszwowe stopy, czyli takie, można powiedzieć, wyprostujemy, to zdecydowanie osłabiamy tutaj ten mięsień brzuchaty i tutaj jest przykład właśnie tej aktywnej niewydolności mięśnia. Przez podwójne skrócenie w dwóch stawach właśnie mięśnia brzuchatego jest on zdecydowanie osłabiony. No i tutaj można powiedzieć, że całą pracę przejmują właśnie te dwugłowe kulszowo-goleniowe. To proponuję dodać jako na przykład ostatnią serię zginania, jeśli dwugłowe są naszym priorytetem. I zrobić to na takiej zasadzie, że mamy powiedzmy trzy serie zaplanowane, to dwie serie z tymi mocnymi brzuchatymi, A trzecią serię właśnie wprowadzić brzuchaty w tą aktywną niewydolność i całą pracę wykona właśnie w tej trzeciej serii dwugłowy i będzie super napięcie mechaniczne w tych dwóch pierwszych seriach i w trzeciej można powiedzieć, że taka izolacja tych dwugłowych. I znowu bawimy się tym brzuchatym przez skrócenie go tylko nie od strony stopy, ale od strony kolana, kiedy robimy łydki na siedząco. Na pewno znacie tą wersję ćwiczenia, kiedy robimy łydki na siedząco, to pracujemy tylko i wyłącznie, można powiedzieć, mięśniem płaszczkowatym, ponieważ właśnie brzuchaty jest wprowadzany przez aktywną niewydolność. Tak jak powiedziałem, on pracuje zarówno w stawie skokowym, jak i w stawie kolanowym. Także zgięcie stawu kolanowego, pozycja siedząca zapewnia nam aktywną niewydolność mięśnia brzuchatego. Osłabiamy go zdecydowanie, no i całą robotę, tak jak już właśnie wspomniałem, przyjmuje mięsień płaszczkowaty. Kolejną opcją, mogę powiedzieć dla pań, tak jak wcześniej było hip thrust, to teraz moja propozycja przy wznosach tułowia w opadzie. Z reguły robi się to tak, że wykonuje się zarówno na prostych plecach, jak i na prostych nogach te wznosy i wtedy pracujemy fajnie zarówno nogami, jak i właśnie prostownikiem grzbietu. Teraz widzicie na ekranie opcję numer dwa, to znaczy znowu ta pochylona głowa, żeby prostownik zdecydowanie osłabić przez tą pasywną niewydolność. Dołączmy do tego jeszcze takiego garba lekkiego i dołączmy do tego nawet garba również w odcinku lędźwiowym. I przez taki koci grzbiet i utrzymanie tego kociego grzbietu od dołu do góry pracujemy tylko i wyłącznie, można powiedzieć, nogami. Także jeśli zależy nam na pośladkach dwugłowych, znowu świetna opcja właśnie, żeby wyłączyć te prostowniki. Na pewno poczujecie kosmiczną różnicę. Wtedy ruch przypomina taki reverse hyper. Jeśli ktoś ma możliwość robienia na siłowni tych reverse hyperów, no to też na pewno yy, odczujecie identyczne, identyczną pracę mięśni jak przy tym. Jeśli już o tych reverse hyperach, to przy nich również warto sobie właśnie zastosować tą zgiętą głowę, yy, ściągniętą brodę, również właśnie w celu optymalizacji pracy naszych nóg w tym ćwiczeniu. I teraz wznosy w opadzie. To, co poruszałem w Q and A, yy, czy robić wznosy w protrakcji, czy robić wznosy w retrakcji. No i protrakcja spowoduje pasywną niewydolność tych mięśni między łopatkami, czyli kaptur równoległoboczne, czyli osłabi ich pracę. Retrakcja spowoduje właśnie za duży ich skurcz, przez co też osłabi ich pracę, będzie to aktywna niewydolność. I zarówno jeśli w tej pozycji protrakcji będziemy robić wznosy w opadzie, zarówno jeśli będziemy robić to w retrakcji, obie te wersje będą bardzo super, bo wyłączają te mięśnie właśnie między łopatkami, a tylni akton barku będzie miał pełne pole do popisu. Także tutaj nie ma zwycięzcy. Ja tak czysto, jeśli chodzi o moje preferencje, wolę to robić w retrakcji, w każdym razie. Teraz jeśli chodzi o martwy ciąg, to często się mówi o tym, że głowa powinna być właśnie przedłużeniem kręgosłupa. No i jak najbardziej tak, właśnie ze względu na tą pasywną i aktywną niewydolność. Już nawet nie mówię o aspektach posturalnych, bo, bo to jest kolosalna kwestia, żeby naprawdę trzymać tą głowę właśnie w tej pozycji przedłużenia kręgosłupa, jeśli chcemy mieć zdrowy kręgosłup, zdrową szyję. Ale właśnie ten prostownik będzie, prostownik grzbietu będzie tylko i wyłącznie w optymalnej, silnej pozycji, jeśli jesteśmy w tej dobrej pozycji głowy, nie kiedy jesteśmy tak, bo wprowadzamy wtedy ten prostownik w lekką, aczkolwiek myślę, że znaczącą, aktywną niewydolność, a zdecydowanie nie chcemy tego tutaj. Także tutaj nawet nie tyle polecenie skorzystania z tej aktywnej albo pasywnej niewydolności, co przestroga, żeby właśnie unikać jej w tym konkretnie ćwiczeniu. No i ostatnia opcja, już myślę, że bardziej nawet jako ciekawostkę, bo niekoniecznie my jako W K polecamy to ćwiczenie, ale wyprosty podłudzi na maszynie. Właśnie jeśli byłaby możliwość robienia tego bez oparcia na siedzeniu, to kiedy byśmy się położyli, robiąc to ćwiczenie, to nasz prosty uda, czyli jedyna głowa czworogłowego, która pracuje w dwóch stawach, pracuje również w stawie biodrowym, będzie w dużo lepszej mechanicznie pozycji niż kiedy jesteśmy siedząc, bo wtedy jest ona właśnie w tej aktywnej niewydolności. Jesteśmy, mamy skrócony ten prosty uda i dużo słabiej on pracuje, także pracujemy tak naprawdę tymi trzema głowami, które przyczepiają się do uda, a nie przechodzą stawu biodrowego. Ok, tyle miałem przygotowanego na dzisiaj materiału. Jestem pewien, że można wymyśleć tysiąc innych wersji właśnie korzystania z tej aktywnej czy pasywnej niewydolności. Dajcie mi znać w komentarzach, czy używaliście tego może wcześniej, może nieświadomie albo bardziej świadomie, jeśli chodzi o samą nazwę. Standardowo, jeśli film się podobał, duża prośba ode mnie o łapy w górę, zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku. Jeśli to oglądacie, to prośba o te łapy w górę. W przyszłym tygodniu oczywiście ląduje kolejne Q and A. Przypominam, że pytania zbieram w poniedziałki na moim Instagramie W K Saker, także zapraszam tam z pytaniami w poniedziałek. Będzie post, gdzie je będę zbierał. A jeśli chodzi o kolejne tygodnie, to zapowiadam fundamenty. Jeśli chodzi o to, co w nich będzie, to albo wyciskanie wąsko, Albo podciąganie. Raczej byłem za podciąganiem, ale jeszcze nie wiem, czy na tyle wyzdrowiałem, jeśli chodzi o łokcie, żeby móc wykonywać to ćwiczenie dobrze. Także możliwe, że będzie to właśnie to wyciskanie wąsko. No i na pewno długo wyczekiwany materiał, czyli anatomia klatki Volume dwa, również w kolejnych tygodniach, także powoli zabieram się za ogarnianie tego materiału. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia.